Hej, hej, witajcie w kolejnym podsumowaniu projektu Zero i mam parę sukcesów, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Więc przechodzimy w takim razie, zacznę od jednej dobrej wiadomości, bo to nie wszystko, jest kilka fajnych wiadomości. To jest maseczka Glamglow. Jest to maseczka, o której ostatnio Wam wspominałam w filmie z kosmetykami, które kupiłam więcej niż raz. I jest to maseczka Super Matte Clearing Treatment. Jest to maseczka oczyszczająca. Jest to w zasadzie jedyna maseczka Glamglow, po którą teraz bym również sięgnęła. Już odstawiłam pozostałe maski, pomimo tego, że wypróbowałam wszystkie i tą nawilżającą na przykład kupowałam kilka razy, tak jednak maseczka oczyszczająca właśnie z Glamglow uważam, że jest jedną z najlepszych masek, jakie oni wypuścili. Nawet bije na głowę tą czarną maskę, czyli Youth Matte. Moim zdaniem ten Super Matte tutaj zdecydowanie lepiej działa. Ona w swoim składzie ma mnóstwo kwasów, mlekowy, migdałowy, już nie pamiętam jaki inny, ale generalnie jak spojrzycie, to tam w zasadzie w pierwszej połowie w ogóle składu jest co chwila jakiś tam kwas, więc naprawdę jest to maseczka, która bardzo działa, tylko tyle, że trzeba z nią uważać na przykład przy wrażliwych skórach, przy skórach, które się łatwo podrażniają. Ja o tym wspominałam wielokrotnie. Natomiast a propos projektu Zero, bo tak Wam pokazałam, to jest małe opakowanie, ono ma 34 gramy, więc możecie zobaczyć, że już w zasadzie kilka razy jak je użyłam, no to już jest jakby duże, prawie można by powiedzieć, że denko, chociaż nie do końca denko zrobione, wgłębienie, o, duże wgłębienie jest zrobione. Myślę, że nie wiem, myślę, że w ciągu 4 tygodni raczej jej nie zużyję, ale jest szansa, że może w ciągu najbliższych 2-3 podsumowań, pewnie do końca roku, wtedy już zużyję to opakowanie. Tak jak mówię, to jest 34 gramy, natomiast kompletnie nie opłaca się go w tej chwili kupować, chyba że będzie jakaś super turbo promocja. Natomiast generalnie Glamglow jakiś czas temu wprowadziło opakowanie 50-gramowe, które w tej chwili w zasadzie kosztuje tyle samo, co to 34-gramowe, więc tak jak mówię, kompletnie się tego nie opłaca kupować. Natomiast <clears throat> czy opłaca się duże takie 100-gramowe? Powiem Wam, że nie wiem, bo tutaj mamy tylko 9 miesięcy na zużycie tego produktu i wydaje mi się, że więcej niż raz na tydzień naprawdę nie ma potrzeby używania tej maski. Ja tej maski używam jeszcze rzadziej, dlatego tak długo mi idzie zużywanie tej maski, bo ona jest naprawdę bardzo silna i jeżeli macie wrażliwe skóry, no to może właśnie podrażniać. Ja jej nie używam na całą twarz, używam ją głównie tutaj jakby w tym obszarze, w którym się najbardziej przytłuszczam, na brodzie tutaj, gdzie właśnie chcę dodatkowo oczyścić moją skórę, gdzie jak na przykład mam po prostu okres, no to lubią mi się pojawiać tutaj różne takie, wiecie, niespodzianki. Na szczęście w tej chwili już ich nie mam, ale czasami mi się jeszcze to zdarza, więc po prostu mam takie dni, kiedy czuję, że na przykład moja skóra coś taka za bardzo tłusta jest i właśnie wtedy wieczorkiem sobie tą maseczkę zrobię. Druga maska, którą mam nadzieję, że zużyję w końcu już do następnego podsumowania, to jest ta maseczka kawowa. Jest to maseczka, którą niby można używać codziennie, bo jest napisana Natural Daily Origin Coffee Mask. Możecie zobaczyć, że już w zasadzie no sporo jej zużyłam i za każdym razem teraz jak biorę ją pędzelkiem, no to już sięgam ścianek, więc bardzo mnie to cieszy, że właśnie już czuję, że wiecie, zbliżam się do denka. Jest to maska, która w zasadzie nic nie robi. Ona przyjemnie pachnie kawą, jest bardzo kremowa, ale <clears throat> ilość drobinek kawy, czy też ilość ziarenek kawy jest bardzo niewielka, więc tak naprawdę to ścieranie, które daje nam kawa, praktycznie tutaj nie istnieje. Jedyne, co jest fajne, to jest właśnie ten zapach, więc ja po prostu używam jej po to, żeby jej zużyć. Nie widzę żadnych, nie wiem, niczego, co ona by miała dawać mojej skórze, żadnych korzyści, jakie mogłabym wyciągnąć z tej maski, poza właśnie po prostu przyjemnym zapachem. I to samo zresztą mówiłam przy maseczce z The Body Shopu tej kawowej, że też ja tą maseczkę bardzo lubię, ale ja nie widzę za bardzo, co ona daje. Poza tym, że właśnie jest ten delikatny efekt ścierania przy zmywaniu maski, no bo mamy ziarna kawy, które delikatnie właśnie peelingują naszą skórę, ale poza zapachem ja po prostu nie widzę żadnych innych efektów, rezultatów, po prostu nie widzę za bardzo sensu. Kupiłam ją dlatego, że miałam kredyty na Jolse do wykorzystania i byłam właśnie wtedy w fazie takiej właśnie poszukiwania jakiegoś zastępnika, czy też zamiennika, o właśnie, zabrakło mi słowa, zamiennika tej maseczki z The Body Shop, bo ta maseczka z The Body Shop kosztuje 100 zł, a ja bardzo lubię zapach kawy i chciałam po prostu jakąś maseczkę właśnie z kawą, czy też peeling kawowy, nie taki typowy kawowy z ziarnami, bo ja nie lubię tych peelingów, bo po prostu to się wszystko sypie, brudzi, po prostu, nie wiem, dla mnie to nie jest dobra forma i ja po prostu tych peelingów kawowych nie lubię. Ale właśnie takiej kawy, że tak powiem, zanurzonej w jakimś kremie, w jakimś czymś. No i właśnie znalazłam tą maseczkę, ale ona okazała się niezbyt fajna, więc tak ją teraz po prostu już wymuszam, żeby wykończyć. Myślę, że do następnego podsumowania jest szansa, że tą maskę zużyję, natomiast pewnie Glamglow jeszcze będzie musiała chwilę poczekać. Następny produkt. I powiem Wam, że zastanawiam się, czy ja go zużyję do następnego podsumowania, czy nie. Możecie zobaczyć, że tutaj byliśmy przy zeszłym podsumowaniu, w tej chwili jesteśmy tu, więc widać takie spore zużycie, ale w miarę równe zużycie, bo tu się butelka zwęża, więc trochę to inaczej wygląda. I jest to ta mgiełka właśnie z Veoli Botanica Give pH a Chance. Bardzo fajna mgiełka, ona była u mnie w podsumowaniu miesiąca, jest to mgiełka, której używam codziennie rano i wieczorem. Po prostu po wykąpaniu się spryskuję wodę, spryskuję twarz właśnie tą mgiełką, żeby móc nałożyć dalej pielęgnację. Bardzo ją lubię. Powiem Wam tak, ostatnio jak używam tej mgiełki na przykład z Fenty Beauty na makijaż, kiedy właśnie się spryskuję nią po makijażu, to widzę bardzo dużą różnicę w wielkości kropel. Ja o tym też często wspominam, że właśnie to jest bardzo indywidualna sprawa, bo kiedyś tak drobnych mgiełek, jak ma ta mgiełka z Fenty, nie lubiłam i pewnie bym psioczyła na tą mgiełkę, a teraz z wielką chęcią przyjmuję właśnie taką drobną mgiełkę, która jest bardzo odświeżająca, a jednocześnie niewyczuwalna na skórze. Ta z kolei jest też bardzo fajna, tylko że już jest wyczuwalna na skórze. Już czuć te krople spadające na naszą twarz i ogólnie mi to za bardzo nie przeszkadza, ale wiecie, no tak po prostu odczuwam, więc wszystko się zmienia, tak jak mówię. Jeszcze niedawno to nie byłby dla mnie problem, a teraz troszeczkę jest i podejrzewam, że Jak tą mgiełkę skończę, to pewnie nie kupię kolejnego opakowania. Chciałabym teraz wrócić do mgiełek Pixi. Czekam, aż się pojawią po prostu na Look Fantastic w jakiejś promocji typu 3 za 2, bo to jest w zasadzie najlepsza promocja, no bo tu mamy praktycznie 33% taniej. W tej chwili jak są kody rabatowe, to one są na jakieś 15%, więc wiecie, no 15 a 33% to jest różnica, więc po prostu czekam, aż się pojawi jakaś taka właśnie promka. No i a propos Pixi, tutaj mam tonik retinolowy, właśnie retinolowy z Pixi. Zużycie może nie jest zbyt duże, ale widać, że dosyć równomiernie schodzę, czyli tutaj byłam poprzednio, w tej chwili jestem tutaj, wydaje mi się, no chyba trochę krzywo trzymam teraz butelkę, ale mniej więcej takie jest zużycie. Może ono nie jest duże, nie sądzę, żebym ją zużyła do następnego podsumowania. Patrząc na zużycie, to myślę, że jeszcze ze dwa podsumowania pewnie to z nami będzie, ale też dlatego, że ja tego toniku po prostu nie używam codziennie. Nie używam go codziennie, dlatego że na przykład jeżeli używam peelingu, no to już wtedy nie tonik z retinolem. Jeżeli użyję maseczki oczyszczającej, to też nie tonik z retinolem. Więc to jest tak, że po prostu raz na jakiś czas, kiedy włączę właśnie peeling albo maseczkę, to nie używam tego toniku. Natomiast normalnie, powiedzmy, że 5 dni na 7, 4 dni na 7 w tygodniu, no to używam tego toniku tylko i wyłącznie wieczorem, nie używam go akurat rano, bo rano w zasadzie moja pielęgnacja jest zdecydowanie mniejsza, jakby krótsza, ma o wiele mniej kroków niż wieczorem. Wieczorem to ja tam troszeczkę więcej czasu poświęcam swojej pielęgnacji. Kolejny produkt to jest olejek do demakijażu. To jest ten olejek z Origins. Powiem Wam tak, jak na ilość balsamów, jaką testowałam, to zużycie jest całkiem nieźle, bo tutaj właśnie był ostatni raz i teraz właśnie jest takie zużycie tutaj, więc naprawdę całkiem nieźle, ale też bardzo dużo testowałam właśnie podkładów i pudrów w tym miesiącu, więc praktycznie codziennie dosyć intensywnie zmywałam makijaż, żeby zmyć cały podkład z twarzy, co zresztą będzie widać, jak pokażę Wam, jakie jest zużycie Smashboxa, bo tam akurat widać, że używałam zdecydowanie po prostu innych produktów. Jak wiecie z podsumowania miesiąca, w tej chwili szaleję na punkcie balsamu do demakijażu z Fluff, tego migdałowo-malinowego. Natomiast ten olejek również uwielbiam i w zasadzie używałam naprzemiennie. Zużycie i tak jest, powiem Wam, całkiem spore, jak na ilość balsamów, jaką używam, czyli właśnie Fluff, czy też Wishful, który używałam niedawno, czy Sunday Riley, którą też próbowałam, znaczy próbowałam, no tak, Sunday Riley, którą próbowałam, chciałam powiedzieć, próbowałam wytestować, ale próbowałam po prostu. Więc zużycie jest całkiem niezłe, plus jest taki, że zapach ma fajny, więc generalnie czy biorę balsam, czy biorę olejek, to zależy od mojego widzimisię. Ostatnio oglądałam film u Hirama, w którym on opowiadał właśnie o swojej pielęgnacji wieczornej dla Harper's Bazaar i on tam wspominał, że on bardziej woli balsamy, dlatego że balsamy mniej robią bałaganu dookoła. I ja powiem Wam, że nie zauważyłam takiej przypadłości u mnie, niezależnie od tego, czy biorę balsam, czy biorę olejek, to tak czy siak po prostu rozprowadzam go w dłoniach i nakładam na suchą twarz. Nie mam problemu z tym, żeby mi się olejek jakoś gdzieś strasznie rozlewał i żeby mi się robił jakiś syf, więc nie wiem, może to jest kwestia po prostu tego, kto jak stosuje, jakie konsystencję lubi. Ja akurat jeśli chodzi o ten balsam z Fluff, to jestem w tej chwili zakochana i naprawdę często walczę ze sobą, mówię nie, nie, użyj olejku z Origins, bo masz go w projekcie Zero, więc też go powinnaś zużywać. Na szczęście oba zapachy bardzo lubię, więc to też zależy właśnie, tamten malinowo-migdałowy bardziej pachnie jak ciasto, ten jest taki bardziej cytrusowy, on jest taki bardziej energetyzujący, taki wiecie, bardziej ożywczy można by powiedzieć. Więc jak na wieczorne zmywanie, to wszystko zależy właśnie od tego, jaki mam humor. Więc ten olejek na pewno jeszcze długo będzie ze mną, ponieważ ja bardzo lubię takie produkty jak właśnie balsamy do demakijażu. W tej chwili na przykład wyszedł nowy z Glow Recipe, z bodajże jakimś tam ekstraktem z papai. I powiem Wam, że świerzbią mnie ręce na niego. Pomimo tego, że w ostatnim czasie kupiłam 3 balsamy do demakijażu, to i tak mnie świerzbią ręce na niego. Tak więc myślę, że ten olejek będzie takim właśnie olejkiem, który będzie z nami długo, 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 bo będę go używać po prostu nie codziennie, nie przy każdym demakijażu, tylko właśnie przeplatając z innymi produktami, które próbuję, więc miejmy cierpliwość po prostu na to, że on się będzie pojawiał jeszcze wiele razy. Lecąc dalej, kolejnym produktem, który zużywam, powiem Wam, że trochę mam go już dość, bo jest bardzo ciężki i bardzo mało go schodzi i praktycznie w ogóle nie widzę w nim zużycia, to jest ten krem na noc z Misshy. Wspominałam o nim ostatnio. Nie jestem w stanie za bardzo, nie wiem, czy go ważyć w ogóle, jak wiecie, zaznaczać jego zużycie, więc po prostu Wam pokazuję, no jakoś tam go zużywam. Jeszcze daleka droga przede mną, bo włożyłam szpatułkę, żeby zobaczyć, jak głęboko, wiecie, tutaj to sięga. Jeszcze kawałek przede mną, myślę, że tak do końca roku będę go zużywać. Zwłaszcza, że wspominałam Wam ostatnio i w podsumowaniu miesiąca, i w haulu, że miałam nowe produkty z uzdrowiska i tam był krem nawadniający na dzień oraz maseczka roślinna na noc. I myślałam, że ten krem nawadniający na dzień będę używała na noc. Właśnie zamiast tego, że ten odłożę, tak mówiłam chyba w ostatnim podsumowaniu, ale okazało się, że ten krem właśnie nawadniający dobrze się sprawdza na dzień, więc w tej chwili go używam zamiennie z Caudalie, tym matującym, który już mi się notabene kończy, bo to już są 2 miesiące, jak go używam, ale co jakiś czas na noc właśnie używam tamtej maski roślinnej, bo ona się dobrze sprawdza, jest fajnie nawilżająca, ale nie jest tak obciążająca właśnie jak ten krem. Ten krem jest bardzo ciężki i chociaż w zimę mi to odpowiadało i on był u mnie w podsumowaniu miesiąca i byłam z niego bardzo zadowolona, no to tak teraz jednak, wiecie, latem nakładać taki ciężki krem na noc jest troszeczkę mało przyjemne, może tak, ja go nakładam niewielką ilość na właśnie mokrą twarz, żeby w pewnym sensie złagodzić trochę tą ciężkość kremu. Tak mi jest po prostu wygodniej. Jak go nałożę na przykład na suchą twarz, kiedy już wiecie, wklepię sobie tutaj wszystko, wklepię wszystko, a mimo wszystko. Wklepię sobie wszystko, ale poczekam, aż to się wchłonie i moja twarz jest w zasadzie sucha. No to tak powiem Wam, że on po prostu ciężko siedzi w tym momencie na twarzy przy takiej temperaturze, przy takich upałach, jakie są. Zdecydowanie jednak lepiej się będzie mi sprawdzał właśnie, tak jak wspominałam, jesienią. No ale wciągnęłam go do denka, więc, że tak powiem, zaciskam zęby i po prostu go używam, żeby go zużyć. Ale za to myślałam, że nie zużyję, ale zużyłam serum z Huxleya. Jest to serum Secret of Sahara. Pokazywałam Wam go i w podsumowaniu, i parę razy był gdzieś tam na pewno na kanale. W każdym razie jest to jedno z lepszych jeden z lepszych produktów nawilżających dla Waszej skóry. Ja tak jak przed chwilą się rozwodziłam na temat bardzo ciężkiego kremu, generalnie przy mojej tłustej skórze. Wszystko, co jest lekkie, a dobrze nawilża i dobrze nawadnia, jest dla mnie w ogóle na wagę złota. I ja uwielbiam takie produkty, szczególnie latem. Więc ten właśnie produkt, to serum, świetnie się spisywało. Nie sądziłam, że go zużyję, ale prawdopodobnie jest tak, że pomimo tego, że tutaj jest dosyć grube denko, to tam jeszcze jakby i to też inaczej leży. Widzę, że jakieś tam drobiazgi jeszcze są, ale powiem Wam, że nie jestem w stanie za bardzo wyciągnąć go, dlatego że nawet jak go odwrócę do góry dnem, to on osiada tutaj po prostu i nie jestem w stanie go za bardzo wydłubać, więc podejrzewam, że jakiś tam trochę tego serum niestety jest niespożytkowane, niezużyte. Ale tak czy siak to było świetne serum, podejrzewam, że kiedyś pewnie jeszcze jak będę miała taką potrzebę, to sobie kupię, chociaż powiem Wam, że teraz w tej chwili myślę nad dalszymi produktami marki Fluff i widziałam, że oni mają różne takie mleczka w pipecie i zastanawiam się nad nimi, czy by sobie któregoś takiego nie kupić, bo powiem Wam, że są bardzo interesujące. Może te składy nie są jakieś super fantastyczne i w 100% naturalne, bo na przykład ten balsam nie jest, ale są mimo wszystko dobre, bo ten balsam w ogóle skład ma bardzo krótki, ale ogólnie jego skład jest taki, że mamy olejki, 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 potem jakiś emulgator, wiecie, jakiś produkt do stabilizacji, do ustabilizowania konsystencji, barwnik, żeby to było troszeczkę bardziej różowe, więc wiecie, nie jest ten skład aż taki zły, jak można by się było spodziewać. Co prawda, w moim odczuciu produkt, którym zmywamy makijaż, nie musi mieć aż takiego super składu, bardziej jak produkt, który właśnie nam się w tą skórę wchłania, czyli na przykład serum. Więc nie widzę potrzeby wydawania, chociaż to robię, Ale nie widzę potrzeby wydawania na przykład dużych pieniędzy na balsam do demakijażu, jeżeli tańszy balsam zrobi nam dokładnie to samo, bo on generalnie ma usuwać makijaż, a potem idzie do zlewu. Więc on nie musi mieć żadnych fantastycznych, przeciwzmarszczkowych, ujędrniających i Bóg wie jeszcze jakich innych składników, bo to naprawdę nie ma sensu, bo on nie zostaje na naszej twarzy dłużej niż po prostu kilka minut, żeby rozpuścić makijaż i zmyć to wszystko. I on w zasadzie to powinien robić i nic innego, zwłaszcza że ja akurat stosuję metodę podwójnego oczyszczania i to już od bardzo, bardzo dawna, teraz widzę, że to się coraz bardziej popularne robi, gdzie właśnie zmywam makijaż najpierw czy olejkiem, czy balsamem, a potem używam jeszcze żelu do mycia twarzy. Więc jakiekolwiek czynniki pielęgnacyjne by ten balsam nie miał, to po prostu nie ma sensu. I zaczęłam mówić i zgubiłam wątek. Aha, chyba chodziło o serum, że właśnie myślę o tym, żeby spróbować któregoś serum z Fluff, bo balsam jest całkiem fajny, więc może któryś z tych produktów właśnie też się okażą fajne, ale to jeszcze pomyślę. I w zasadzie ostatni produkt, taki przechodząc od pielęgnacji do makijażu, bo jeszcze mam te kilka makijażowych, czyli olejek z Clarinsa. Zużycie cały czas widać, schodzę powoli z niego. Nie wiem, dlaczego mi tak długo schodzi zużywanie tego olejku. Ja go używam dosłownie kilka razy dziennie i wspominałam w poprzednim projekcie Zero i teraz, że właśnie widziałam u Aldony, jak on szybko jest szedł, po prostu praktycznie chyba w 2 miesiące, a ja się z nim męczę już któryś miesiąc i naprawdę to jest tak, że on przy komputerze u mnie stoi i ja bardzo często go używam, a i tak jakoś go nie mogę skończyć, no ale używam, cały czas używam. Tutaj akurat przy makijażu mam tą maseczkę z Laneige, bo na przykład przed nałożeniem makijażu sobie nakładam maseczkę. Przy łóżku mam ten balsam z First Aid Beauty na noc, żeby nakładać, a właśnie przy komputerze mam ten olejek. Lecimy teraz właśnie z makijażem i wykończony produkt, zdenkowany puder z Too Faced, puder właśnie brzoskwiniowy, jest to drugie zdenkowane opakowanie, mam dwa takie puste opakowania, więc będę mogła je na przykład wykorzystać na jakiś puder, który ma beznadziejne opakowanie, który będę chciała poświęcić, jakby wiecie, ten słoiczek, więc to jeszcze pomyślę, bo jest kilka takich pudrów, jest puder z Afektu, który ma beznadziejne opakowanie, ale ponieważ ja go nie używam, bo sam puder też jest beznadziejny, no to nie widzę sensu jakby przysypywania go do tego. Myślałam o tym, żeby przysypać Airspun, ale wtedy to już opakowanie będzie do wyrzucenia, już nic innego tutaj w życiu się więcej nie zmieści, ale kto wie, może przysypię. Gorzej jak się pomylę, bo wtedy Airspun, wiecie, on ma też podobny taki kolor jak Too Faced, więc może być tak, że się pomylę, chociaż w sumie wiecie co, nie. Nie pomylę się, bo Airspun przecież ma tak intensywny zapach, że jego nie pomylę z niczym innym. W każdym razie zużyte, zdenkowane opakowanie, otwieram niedługo nowe i właśnie sobie zdałam sprawę, że jak je zdenkowałam, to w środowym filmie z podkładem Max Factor nie mam żadnej przebitki z pudrem Too Faced. To jest ciekawe, bo właśnie go zdenkowałam i potem jakoś tak się wzięłam za inne pudry i nie zrobiłam przebitki, ale to Randomowo mi po prostu wpadło w tej chwili do głowy. No i właśnie podkład, jak możecie zobaczyć, jest kreseczka, gdzie byliśmy poprzednio i teraz gdzie jesteśmy teraz. Więc widać, że zbyt dużo tego podkładu nie zużyłam, ale naprawdę próbowałam po prostu bardzo dużo nowych podkładów w tym miesiącu. No i akurat tak się złożyło, że ten podkład praktycznie nie był używany. No był użyty może, nie wiem, 5 razy maksymalnie, może 6, no. A tak to w zasadzie cały miesiąc po prostu jakieś inne podkłady były używane. Czy to właśnie Max Factor, czy Paese, który ostatnio kupiłam, czy już nie pamiętam, XX Revolution, który próbowałam, więc no akurat tak się złożyło, że po prostu cały czas jakieś inne produkty były w użyciu. Ale nic to, będę go używać, będę go, wiecie, zużywać. W tym teście podkładu Max Factor próbowałam też ten nowy puder ryżowy z Paese, który okazał się, Wam powiem, całkiem obiecujący, więc też wypróbowałam sobie ten puder właśnie z tym Smashboxem, żeby mieć do przebitek na przykład, żeby nagrać właśnie test, więc już tak też myślę przyszłościowo. No i teraz dwa ostatnie produkty, które chyba makijażowo są ze mną najdłużej, bo jako pierwsze je wrzuciłam, czyli tutaj akurat jest rozświetlica na dole, natomiast mówię o bronzerze Nabla Gotham, przez chwilę zapomniałam. Nie sądzę, żeby było jakieś większe zużycie, powiem Wam, dlatego że jak się bierze duży pędzel, to jakby nacisk pędzla jest inny na produkt, więc zupełnie inaczej jakby ten produkt schodzi, w ogóle on powinien być tutaj w rogu. Owszem, jest tutaj troszeczkę uciapane to wszystko, no bo jak się używa tego bronzera, to tak jest. Chociaż powiem Wam, przyznaję się bez bicia, że bardzo mało używałam tego bronzera w lipcu, ponieważ bardziej skupiałam się właśnie na różowych policzkach i na tych różach z Fenty, bo one mi się bardzo podobają i po prostu ten bronzer mi jakoś z nimi za bardzo nie grał. Ale za to bardzo dużo używałam rozświetlacza i tadam, mamy denko. Z tego się bardzo cieszę, możecie zobaczyć, że całkiem pokaźne denko jest, bo ostatnio jak Wam pokazywałam, to w ogóle nie było widać denka, ale zmieniło się to, że zaczęłam używać do niego innego pędzelka. I kiedy zaczęłam używać tego pędzelka, to właśnie jest inny nacisk zupełnie niż tym moim klasycznym pędzelkiem z Fenty. Ten pędzelek z Fenty po prostu bierze nacisk na cały produkt, natomiast tym troszeczkę tak bardziej szorujemy i te włoski po prostu jakby podnoszą trochę, odklejają jakby ten rozświetlacz od podłoża. Więc taka na przykład rada czy coś, jeżeli macie jakiś produkt i chcecie zobaczyć denko i nie możecie zobaczyć denka, zmieńcie pędzel na właśnie bardziej precyzyjny i bardziej dźgający, to wtedy pewnie ten produkt się po prostu bardziej ruszy i gdzieś tam, wiecie, trzeba zmienić coś, żeby zobaczyć jakąś zmianę w pewnym... Głupio to zabrzmiało, ale trochę tak jest, tak? Definicja obłędu, czyli robić wszystko, robić cały czas to samo, oczekując innego efektu, więc jeżeli chcemy innego efektu, to musimy coś zmienić. W każdym razie jest denko, tak więc teraz w tej chwili używam właśnie, w zasadzie używam dwóch pędzelków na przemianie, to jest albo ten pędzelek Maxi, albo jeszcze mam ten drugi pędzelek z Blended, czyli to jest 200, a to jest 28 Embrush, tak więc któregoś z tych pędzelków używam w zależności od tego, w którym rozświetlaczu jest utaplany.
Więc tak, słuchajcie, to tyle. Teraz sobie tak właśnie pomyślałam, że nie przygotowałam sobie żadnych dwóch produktów, które włączam na miejsce tych dwóch, czyli żadnego nowego pudru oraz żadnego nowego serum, ale pudrów mam tak dużo, że nawet nie wiem, jaki puder bym chciała włączyć tutaj, który chciałabym zużyć, zwłaszcza że po prostu no, lubię testować nowe pudry i trochę nie wiem, który. Może jak się będę zbliżała do końca któregoś, to może coś włączę. A i tak tych produktów jest bardzo dużo. Może do następnego projektu Zero coś wpadnie mi do głowy, co bym chciała tutaj włączyć. Zastanawiałam się, czy by nie włączyć któregoś z róży właśnie tych z Fenty, ale powiem Wam, że jakoś tak nie wiem. <laughs> Nie wiem czemu, ale mam obawy przed włączeniem. Właśnie najbardziej zużyty to jest ten czerwony, bo ja jego po prostu dźgam. Chociaż dzisiaj mam właśnie ten Summertime Wine, ten troszeczkę ciemniejszy i trochę taki bardziej, można powiedzieć, stonowany. Dzisiaj mam właśnie akurat ten kolor na policzkach. Nie wiem, czy je włączać, czy nie. Powiem Wam szczerze, na razie mam zajawkę nimi i na razie je używam praktycznie do każdego makijażu non-stop, cały czas i tak kombinuję z makijażem, żeby mi róż pasował, a nie żebym dobierała róż do makijażu oczu, więc tak mam akurat w tej chwili i naprawdę bardzo lubię po te róże sięgać, ale z kolei nie chcę się do nich przywiązywać na długie, długie miesiące, bo nie wiem, czy będę chciała je używać na przykład w listopadzie, więc wiecie, dlatego tak nie bardzo wiem, czy chcę. Czy na przykład nie wrócę do Luminoso albo do Narsa Orgasm, czy do któregoś z nich, a tamte róże też mam już od dłuższego czasu, tak więc tu jeszcze pomyślimy, no w każdym razie nie mam nic nowego właśnie do dodania, jeśli chodzi o produkty do projektu Zero, ale jest i tak ich sporo do zużywania, powiem Wam, że niektórych już mam dość, już bym chciała się ich pozbyć, więc bardzo będę nad tym pracować, żeby po prostu one zniknęły z tego projektu Zero jak najszybciej. Może nie w kolejnym, ale wiecie, tak będę czynnie nad tym pracować. Więc tak, dajcie mi znać, jakie idą Wasze projekty Zero, czy zużyłyście na przykład coś ostatnio, z czym się bardzo długo męczyłyście i wiecie, jesteście szczęśliwe, że macie to po prostu zrzucone z ramion, taki ciężar produktu, którego nie lubicie, a którego nie chcecie wyrzucać i który po prostu musicie zużyć. Więc jestem ciekawa, czy macie taki produkt albo z którym się nadal męczycie. Może na przykład nie macie na niego pomysłu i nie wiecie, w jaki sposób innego wykorzystać. Może wtedy inne dziewczyny Wam pomogą, tak więc dajcie znać w komentarzach, czy coś takiego Wam się przytrafiło, czy z czymś się męczyłyście, albo właśnie jakieś Wasze patenty na zużywanie produktów, których nie lubicie, właśnie w jaki sposób można się ich szybciej pozbyć. Więc dobra, to tyle w takim razie. Dziękuję Wam, dziewczyny, serdecznie za oglądanie. Wszystkie produkty, które tutaj obecnie denkuję, macie oczywiście wypisane na dole. Tak więc jeżeli na przykład nie załapałyście, który dokładnie, jak się nazywa dokładnie jakiś produkt, chociaż starałam się je dokładnie opisywać, a poza tym one są już nie pierwszy raz, ale macie wypisane, więc możecie dokładnie się przyjrzeć. Jakie również macie wypisane cały makijaż, co też takiego mam na ustach, na powiekach, na policzkach, to Wam przed chwilą powiedziałam, ale generalnie wszystko oraz na przykład co to jest, co mam na sobie, a to na sobie mam sukienkę z Bonprixa, tak więc też macie wszystko podlinkowane na dole. Więc dziękuję Wam serdecznie, trzymajcie się ciepło, czekam na Wasze komentarze i do następnego filmu. Na razie, pa pa!